Cześć, siemanko, witaj na naszym kanale, ja jestem Rafał. Dzisiaj mamy super okazję, ponieważ wyszły dwa nowe produkty, Poliwash Light firmy CarLab oraz Poliseal, produkty do mycia typu rinseless. Był już Poliwash Blue, Poliwash Red, nagrywaliśmy o tym odcinki. Ten produkt jest troszeczkę inny, opowiem Wam dzisiaj, jakie są tutaj nowości, jakie zostały przeprowadzone zmiany. No i co, nie przedłużam, życzę miłego oglądania. Ok, zanim jeszcze zobaczycie całą resztę filmu, to muszę się troszeczkę wrócić, bo tam troszeczkę się rozszalałem i nie powiedziałem tak naprawdę, co to jest za produkt i dla kogo, dlatego osoby początkujące mogą mieć lekki, że tak powiem, mindfuck, nie wiedzieć, o co, o co chodzi tak naprawdę. Jeżeli chodzi o Poliwash Lighta, to jest to szampon do mycia bezdotykowego. Szampony tego typu już testowaliśmy u siebie, są to, jest to świetna alternatywa w momencie, kiedy chcecie sobie umyć samochód, nie mając dostępu do separatora, do maty z wodą i nie macie dostępu generalnie do na przykład myjki ciśnieniowej po to, żeby spłukać sobie samochód, więc tematem odcinka, głównym tematem odcinka jest ten właśnie produkt i on mniej więcej do tego się nadaje i tak się sprawdza. Oczywiście można go używać też do innych elementów, ale o tym już mówiliśmy w dalszej części odcinka. Drugim produktem, bo w odcinku też mało o nim powiedzieliśmy, jest Poliseal, też CarLaba, produkt, który idealnie sprawdza się w duecie do na przykład osuszania lakieru, ale sam w sobie jest to po prostu polimerowy sealant, czyli jakby to powiedzieć też osobom, które są z nomenklaturą detailingową troszeczkę w tyle i nie wiedzą, co to jest, no to taki mocniejszy quick detailer, mocniejszy produkt do zabezpieczania lakieru może być stosowany właśnie na przykład na powłoki ceramiczne, żeby efekt jeszcze zboostować i jego sobie aplikujemy po umyciu. Także to tyle takim tytułem wstępu, mimo tego, że odcinek już dawno mamy nagrany i nagrywamy to kilka dni po, e, po nagraniu, to chciałem tylko powiedzieć, żeby osoby początkujące też wiedziały tak naprawdę, o czym rozmawiamy, więc standardowo nie przedłużam, zapraszam do oglądania dalszej części. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i co? Do zobaczenia. Dlaczego Poliwash Light? Kiedy Poliwash Light? Tak naprawdę ta niebieska wersja, czy czerwona, bo to był ten sam szampon, nadal jest. Są to produkty, które nadają dosyć mocnej hydrofobowości, to znaczy myjecie sobie lakier i po oprysku na przykład wstępnym, czy po przejechaniu już rękawicą czy gąbką, pojawił nam się efekt hydrofobowy. Ta woda bardzo szybko spływała i w sytuacji, kiedy mieliśmy już na jakąś powierzchnię naprawdę bardzo dobrze zabezpieczoną jakimś produktem hydrofobowym, jakąś powłoką, nie wiem, woskiem czy czymś, co jest naprawdę mocno hydrofobowe, to ten produkt nie miał tak naprawdę czasu, żeby na tej powierzchni zadziałać. Tutaj pojawia się Poliwash Light, który jest nie tylko, bo ten przypadek to potwierdzi, ale jest głównie produktem stworzonym z myślą o pojazdach zabezpieczonych już hydrofobowo, ponieważ tutaj ta hydrofobowość nie jest tak duża. Stąd właśnie pojawił się też produkt, którym jest Poliseal. Nim będziemy sobie już tą powierzchnię później docierali. Natomiast to wlewamy do wiaderka, z wiaderka wlewamy sobie do opryskiwacza, opryskujemy i pracujemy. I tutaj nie ma takiej sytuacji, że ta woda tak szybko nam się będzie robiła w kropelki, czy nie będzie nam spływała z poziomych powierzchni, tylko będziemy mieli więcej czasu, żeby popracować i co istotne, będzie dużo więcej czasu, żeby ten brud mógł się Ten produkt mógł się związać z brudem i później będziemy mieli dużo łatwiej, po prostu dużo łatwiejszą możliwość usunięcia tego brudu. Została zwiększona też siła domywania, generalnie właściwości czyszczące są mocniejsze i z tego, co widzę na etykiecie, to jest on wydajniejszy, bo tam w Poliwash Blue było chyba od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu mililitrów na osiem litrów wody, tutaj mamy tylko trzydzieści mililitrów, więc ten szampon będzie wydajniejszy. Mamy samochód, który jest bardzo brudny, wypłukaliśmy sobie go wodą, niestety jest dzisiaj bardzo ciepło, więc on już troszeczkę sobie odparowuje, ale zaraz wlejemy sobie go do wiaderka i będziemy już pracowali na tym produkcie. Także co, no nie będę przedłużał, biorę się za działanie. Ok, tak naprawdę, tak jak mówiłem wcześniej, mamy samochód, który nie jest niczym zabezpieczony, więc tutaj nie jest to idealne pokazanie tej cechy takiego wolniejszego hydrofobowania, natomiast i tak tutaj bardzo dobrze to widać, to znaczy tak, ja po przejechaniu sobie rękawicą, czy w moim przypadku gąbką, mam taflę, która po jakimś czasie zaczyna mi e, puszczać, zaczynają się robić te pęcherzyki, co sugeruje, że właściwości hydrofobowe nadal są w tym szamponie, natomiast nie ma ich aż tyle jak na przykład w Poliwashu czy innych e, szamponach tego typu, które mieliśmy już okazję e, testować. Tak naprawdę, tak jak mówiłem, samochód mamy mocno zajechany, więc spróbuję go zrobić tak, żeby, żeby było dobrze, żeby, żeby pokazać Wam, jak to zadziałało i jaki są efekt, jakie są ostatecznie efekty finalne. Warto nadmienić, że tutaj jest dużo jakichś takich osadów typu soki z drzew i tak dalej i ten szampon tego nie wyczyści, choćbyśmy się bardzo, bardzo chcieli, chcieli i starali. Natomiast no to nie jest do tego szampon przeznaczony. Natomiast tak czy siak, fajnie jest pokazać też na takim zajechanym samochodzie, jak to wygląda. Dobra, dynamicznie przeszliśmy sobie teraz na bok drzwi. Przeleciałem sobie najpierw spryskując powierzchnię opryskiwaczem z szamponem, który sobie wziąłem po prostu z wiaderka. A teraz mam tego Poliseala, produkt, który ma wspomóc nam osuszanie, dodatkowo jeszcze zabezpieczyć tą powierzchnię, także pokażę Wam, jak się suszy teraz panel, korzystając z tego produktu. Producent mówi o jednym, góra dwóch psiknięciach. Ja standardowo zrobię jedno więcej, czyli zrobię sobie trzy. Biorę szamp-, yy, przepraszam, biorę ręcznik i przecieram, zobaczcie, bo tutaj naprawdę bardzo dobrze to wygląda.
Dobrze, tak jak mogliście zauważyć, praca z tym polisealem i z tym szamponem jest bardzo przyjemna i bardzo szybka. Jestem naprawdę w szoku. Spodziewałem się, że będzie dobrze, ale nie spodziewałem się, że aż tak, mówię to w zupełności szczerze. Szybkość odparowywania tego produktu razem z tym szamponem i z całą tą, z całą tą wodą, którą żeśmy nanieśli na lakier, jest bardzo, bardzo szybki. Powierzchnia staje się bardzo śliska. No i nie chcę tutaj mówić o efektach wizualnych, auto jest z wypożyczalni i wygląda jak wygląda ten lakier. Natomiast sami możecie się przyjrzeć i zobaczyć, że naprawdę bardzo dobrze to doczyściło, więc efekt jest naprawdę zadowalający. Nam zostało jeszcze sporo auta do wyczyszczenia, także łapcie przebitki z mycia, a za chwilkę spotkamy się już na podsumowaniu takim finalnym. No i cóż, cytując Michała, który właśnie e, trzyma kamerę i nagrywa nas, mnie, <laughs> tak czyste, że aż znikło. E, oczywiście żartujemy, samochód niestety musiał już pojechać, więc nie pokażemy wam ostatecznie, jak to wyszło. Niestety tak na szybko to niestety musieliśmy wszystko robić, ale tak, jeżeli chodzi o moje odczucia względem tego produktu, jestem w poważnym naprawdę szoku e, i mówię to zupełnie szczerze, to znaczy szybkość pracy z tym duetem, super, super rzecz, zarówno na szybach, w zasadzie szyby bardzo dobrze czyściło się tym produktem. E, brałem sobie po prostu na gąbkę, tą gąbką przejeżdżałem, osuszałem sobie właśnie tym polisealem. Mam teorię, pewnie, mm, przepraszam, <laughs> pewnie jeden z, jedna z osób reprezentujących CarLaba na, w komentarzu nam na to odpowie, bo, bo z reguły jest aktywna na naszym kanale. E, wydaje mi się, że dawałem tego produktu za dużo. E, jeżeli tak było, to nawet tego nie odczułem, to znaczy e, nie było żadnego problemu z dotarciem. Ba, to dotarcie było banalnie, banalnie proste, zarówno na szybach, jak i na lakierze.
No dobrze, ale wracając do szamponu, bo trochę on jest dzisiaj głównym bohaterem, mimo tego, że ten poliseal nam pomaga i bez niego praca byłaby zupełnie dużo gorsza, e, przynajmniej nie aż tak przyjemna, powiedziałbym. No to tak, jeżeli chodzi o ten szampon, on ma też wiele więcej zastosowań. To jest kolejny z, z szamponów w kategorii tej, której można zrobić produkt do czyszczenia wnętrza, sam produkt do czyszczenia szyb, e, czy na przykład tutaj chyba też jest mowa, przepraszam, o, o Quick Detailerze, dokładnie tak. Można ten produkt też stosować jako Quick Detailer, więc to są bardzo wielozadaniowe produkty. Natomiast my dzisiaj nie, nie mieliśmy za bardzo czasu Wam tego e, pokazać, tak czy siak w takim połączeniu i tak sprawdza się to e, po prostu idealnie. Jeżeli chodzi o opryskiwacz, tutaj wlałem sobie niecały litr tego produktu i wydaje mi się, że mogłem wlać go troszeczkę więcej, tym bardziej dzisiaj, gdzie e, te warunki są takie, że jest naprawdę duszno i, i to wszystko nam szybko super odparowuje. E, natomiast poza tym ciężko jest mi się doszukać jakichś faktycznych, e, kurczę, nie wiem, nie, niedogodności, nieprawidłowości względem tego produktu, w ogóle tego, tego duetu. Jest jeszcze jedna rzecz, o której mówił mi producent, kiedy z nim rozmawiałem na temat tego produktu, no bo jakby w ogóle rozmowa zaczęła się od tego, że okej, macie dwa szampony rinseless, po co teraz trzeci? No i poza tym, że mamy wersję tą, która lepiej się sprawdza na samochodach zabezpieczonych, no to dodatkowo mamy troszeczkę zboostowaną e, moc czyszczenia, ale jest jeszcze jedna cecha, na którą nie każdy zwraca uwagę, mianowicie te polimery, które nakładamy na lakier, potrafią też zatykać gąbkę. E, jakkolwiek to nie brzmi, ale tak to mniej więcej wygląda, że ta gąbka też ma jakieś komórki swoje i tak dalej i później e, praca tą gąbką i tym duetem, tym szampon plus ta gąbka może średnio się e, sprawdzać. Tutaj zostało to e, ogarnięte w ten sposób, że jest to dużo rzadsza przypadłość. E, I o tym też mówi i chwali się producent, to znaczy chwalił się mi, nie wiem, czy chwali się tym na oficjalnych jakichś tam komunikatach i w opisie, natomiast to jest bardzo ważna cecha. Tak naprawdę myślę, co jeszcze mógłbym powiedzieć i chyba na siłę staram się to przedłużyć. To, co ten szampon potrafi, widzieliście, to, co potrafi poliseal, też widzieliście. Ok, nie pokazaliśmy Wam efektu mm, samochodu polanego wodą po tym duecie, natomiast to jest jakby dla mnie drugorzędne. Chodzi tutaj o tą kombinację w kwestii czyszczenia lakieru i sprawdziła się naprawdę wybitnie. Ja jestem w ciężkim szoku, tak jak mówiłem wcześniej, ten niebieski poliwash, e, może za sprawą tego Poliseala trochę aż tak, z racji tego, że jego tam wtedy nie mieliśmy, aż tak mnie nie, nie kupił, mimo że mam go u siebie w, w garażu na półce, to, to myślę, że ten go zastąpi i to skutecznie. Tym bardziej, że moje samochody z reguły są zabezpieczone, dużo bardziej hydrofobowe, więc czyszczenie tym e, szamponem będzie po prostu dużo, dużo przyjemniejsze. Nie przedłużam, bo tak naprawdę mógłbym gadać cały czas to samo w kółko. Widzieliście, jak działa, jest super. Kupicie go w mister Cleanerze. Dziękujemy firmie CarLab, bo podrzucili nam go właśnie do testu, żebyśmy nagrali. Dodatkowo miałem taką przyjemną rozmowę z producentem, który wytłumaczył mniej więcej, o co chodzi i dlaczego, także bardzo serdecznie za to dziękuję. Produkty te kupicie oczywiście w sklepie mister Cleaner. Z kodem keepitclean zrobicie to piętnaście procent taniej, więc polecam, bo naprawdę się opłaca. Dziękuję, życzę wszystkiego dobrego, do następnego. Ciao.